Witam wszystkich. Dzisiaj wiem, co jem. Oczywiście corndogi. Będzie nam potrzebne jajko, mleko, mąka, mąka kukurydziana, sól, pieprz do smaku, taka szklaneczka oczywiście. I to wszystko wsypujemy do gara. Troszkę tam dosypiemy jeszcze proszku do pieczenia, dosłownie szczyptę. O, jeszcze mleczko. I to wszystko mieszamy wprawnym ruchem do konsystencji o takiej lepkiej. Chodzi o to, że po nabiciu takiej parówki i osuszeniu wkładamy do tego naczynia i się nam ładnie oblepi. Wyciągamy naszego corndoga. O, tak to wszystko ładnie wygląda. I to już jest gotowe. Teraz na patelnię opiekam, smażę około 3 minuty na oleju rozgrzanym do temperatury około 180 stopni. Jest to bardzo szybka i prosta przekąska, może ją zrobić każdy. Tutaj mamy już gotowe, wygląda smacznie i tak chyba smakuje. Jest recenzja ok. Pychota. No to zdrówko. Tutaj według gustu można sobie maczać w keczupie. Wygląda wyśmienicie i tak też smakuje. Takie wyśmienite corndogi można sobie zrobić samemu. Składniki pod filmikiem. Smacznego.